Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj takie przedświąteczna lekcja, e, czyli jak zbadać właściwości etanolu w domowym zaciszu. E, Słuchajcie, pokażę Wam cztery eksperymenty, które pokażą właściwości właśnie etanolu. Myślę, że oprócz tego z ogniem, każdy z nich możecie sami wykonać w domu. Mało tego, jak ktoś wykona i na przykład mi nagra filmik, który to udowodni, będzie miał ocenę z aktywności. Dobra, pierwsza sprawa jest taka, co będziemy robić? Ok. Do, powinna być parownica. Ja mam takie szklane opakowanie, szklane, szklane deńko, tak? Coś takiego przezroczystego. Chemicznie powinno być do parownicy. Nalej kilka kropli etanolu. Określ stan skupienia, zapach, barwę i zbliż zapalone łuczywko. Czyli ja zbliżę zapałkę i tego elementu jednak bym wolała, żebyście sami nie robili. Słuchajcie, jeżeli chodzi o etanol, w domu nie mam czystego etanolu. Używam, proszę Państwa, <clears throat> czterdziestoprocentowej wódki, ale Państwu dokładnie wyjdzie to samo. Myślę, że każdy w domu, albo po prostu spirytus można wziąć. Ja nie mam spirytusu, dlatego wzięłam, wzięłam tą wódkę. Słuchajcie, no, charakterystyczny ostry zapach. Jest to ciecz i jest bezbarwna, tak? Czyli możemy sobie od razu napisać wnioski, do każdego będę tak zapisywać, czyli jest bezbarwna. Myśmy o tym już mówili, ale tak robimy takie doświadczenia i macie to zrobić sami, to żeby to było po Bożemu, ok? Alkohol bezbarwny. Możemy sobie dalej napisać charakter, ciecz, charakterystyczny zapach. Słuchajcie, wy nie macie papierka lakmusowego. Ja mam i pokażę, jakie jest P H alkoholu. Proszę zobaczyć, papierek nie zmienia barwy. Więc P H jest siódemeczka. Czyli możemy sobie napisać e, o tej porze Czyli piszemy sobie obojętny. Obojętny, pH równe siedem, tak? Dobra. E, proszę się nie martwić, zaraz te kropelki wyparują, to tylko alkohol. Ok, no i trzeba zrobić to zapalone łuczywko. Czyli zobaczcie, no ja mam tylko zapałkę, więc zrobię to, słuchajcie, a może i nie zrobię. A on powinien się zapalić takim płomieniem, za chwilę zgaśnie. Trochę się cykam, że podpalę kamerkę. Dobra, zaraz zobaczycie. No, on normalnie w wodzie powinien gasnąć, natomiast on płonie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Proszę mi uwierzyć, że on... Chyba nie widzicie, to jest taki, e, słuchajcie, żółty, delikatny, fioletowy ogień. Nie wiem, jak to zrobić, żebyście wiedzieli, że to płonie. Hmm. No nie wiem, słuchajcie. Odsunę to, bo jest gorące. Słyszycie? Słyszycie? No nie widać tego. Słuchajcie, jest już wieczór, nie potrafię tego inaczej zrobić. Natomiast yy, no słyszeliście, że to płonęło, prawda? No to jest tylko wódka, to nie jest etanol dziewięćdziesięciosześcioprocentowy. No więc proszę Państwa, stąd yy, nie było tego płomienia takiego, jak pokazywałam na wcześniejszej lekcji jednej z klas, gdzie faktycznie on był dosyć pokaźny. Ok, czyli wiemy, że jest łatwopalny. Dobra, no i teraz, proszę Państwa, drugie doświadczenie. W drugim doświadczeniu zobaczymy sobie reakcję kontrakcji. Tak, tak to się nazywa kontrakcji, e, może zjawisko kontrakcji. Na czym to będzie polegało? Zjawisko kontrakcji. Ok, próbówkę. Państwo mogą szklany słoik nawet. Próbówkę napełnij powiedzmy wodą do jednej trzeciej objętości, tak? A następnie bardzo powoli wlej po ściankach alkohol. Zaznacz poziom cieczy W probówce. Następnie energicznie wymieszaj. To proszę Państwa, to bierzemy sobie próbówkę. Aha, nie mam wody. Ojoj. E, to moment, chwila pauzy, lecę po wodę. Dobra, szybka kontynuacja. Słuchajcie, może ja teraz tą kamerkę obrócę tak, żebyście to widzieli, co się będzie działo. Czyli mamy sobie, słuchajcie, wodę, prawda? Wyostrzymy, żebyście to Państwo widzieli. O, czyli jest sobie woda. Teraz wlewam delikatnie po ściankach, więc żeby to było delikatne, to ja najpierw sobie przeleję troszkę alkoholu do próbówki. Okej, ale imprezka. Dobra, i teraz wlewam, wlewam, słuchajcie, delikatnie po ściankach. Mhm, wszystko leci mi na stół, ale okej, damy radę. Okej. I słuchajcie, tylko wezmę sobie mokrą chusteczkę. Okej, jedna sekundka. Delikatnie, oby się udało. Dobra, delikatnie. Słuchajcie, zaznaczam poziom. Tak? I teraz zobaczcie, co się stanie, jak mocno wstrząsnę. No, sekundka. Tu wszystko wylałam. Moment. Dobra, wszystko mokre, ale o! Proszę zobaczyć, nie wiem, czy widzicie. To ja wyostrzę, żebyście na pewno widzieli. Zobaczcie, gdzie jest ta czarna linia. Co się stało? Objętość po zmieszaniu się zmniejszyła, tak? I teraz to jest, słuchajcie, bardzo ważne zjawisko. No pięknie, <laughs> po prostu pięknie. E, wracamy do do tablicy. E, ok. Karteczki są, no pięknie, wszystko <laughs> będzie mi śmierdziało alkoholem, ale damy radę. Jeszcze zagubiłam długopis, najgorzej. Jedna sekundka. Dobra. Ok. O, i teraz jaki będzie wniosek? Możemy sobie napisać, że po wymieszaniu, po wymiesz-, wymieszaniu alkoholu z wodą zmniejsza się objętość roztworu. I to jest właśnie zjawisko kontrakcji. Słuchajcie, jak to wytłumaczyć? No, najprościej na świecie, gdybyście sobie mieli, e, powiedzmy, słoiczek, tak? I tu mieli kuleczki. Tu są czarne kuleczki i proszę Państwa, tu jest alkohol. Jak one nie są wymieszane, to tworzą taką, mają taką objętość, prawda? Jak my ten słoiczek przekręcimy parę razy, to proszę Państwa, co się stanie? Pomiędzy te kuleczki wejdą te małe i wtedy ta objętość widocznie się zmniejszy, tak? To jest właśnie wykorzystanie zjawiska kontrakcji, a w przypadku, w przypadku właśnie alkoholu, który bardzo dobrze się miesza z wodą, ono jest bardzo widoczne, te cząsteczki dokładnie wszędzie się wymieszają i ta objętość wtedy nam maleje. Czyli zachodzi zjawisko kontrakcji i alkohol jest bardzo dobrze rozpuszczalny w wodzie. Bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie. Dobra, to teraz sobie zrobimy no pięknie, kolejne, kolejne trzecie doświadczonko. W trzecim doświadczonku zobaczymy, jaka będzie różnica w parowaniu etanolu i alkoholu, czyli o lotności związku. Napiszmy sobie na bibułkę nanieść kroplę wody i kroplę alkoholu. Odczekaj. I my, słuchajcie, sobie to zrobimy, naniesiemy tą kroplę alkoholu i, i tego i sobie po prostu zostawimy, tak? I dopiero po, na końcu będziemy mówić, co się stało. E, to ja sobie tak, żeby było wiadomo, tu będzie alkohol. O, tu moje dziecko nie trafiło i woda, tak? To może zapiszemy. Alkohol, woda. Jest bibułka, oczywiście jest różowa, bo moje dziecko innych nie używa. Tu jest kropelka alkoholu. A tutaj damy drugą pipetką kropelkę wody. I proszę Państwa, wrócimy do tego doświadczenia na sam koniec, tak? I zobaczycie, który szybciej paruje. Więc to na razie odsuwam. Tu zostawiamy element na wniosek. Ja wiem, tu też jest wszystko mokre, no ale okej. I czwarty, na szalkę Petriego, czyli my na nasze, na cokolwiek, co jest po prostu, słuchajcie, szklane i z taką powierzchnią. Na szalkę Petriego z niewielką ilością białka, jajka, nanieść kroplę etanolu. Czyli, proszę Państwa, co my musimy zrobić? Eee, tak. Eee, mamy jajko. Momencik. Etanol, żeby się nie zmarnował, na razie go, gdzie go wlać? Do próbóweczki go wleję. Albo dobra, do wody. No dziecko już tego nie będzie piło. Eee, powycieram, żeby Państwo pewną rzecz zaobserwowali. Ok, jest powycierane opakowanko. I teraz tutaj muszę umieścić troszkę białka. No więc proszę Państwa, ważne, żeby tam nie wpadło żółtko. Trochę białka wystarczy. Resztę mogę o, tak wrzucić. Dobra. I mamy tak. Mamy sobie białeczko. Ma taką piękną strukturę z żelu. Proszę Państwa, my sobie polejemy tak dosyć konkretnie, bo to nie jest czysty etanol, tylko wódka. I zobaczcie Państwo, co się za chwilę stanie. No.
Za mało. To nie będzie... O, nie wiem, czy Państwo to widzą, białko się ścina. Robi się już taka zarodek takiej jajecznicy. Nie wiem, może na białej kartce to ładnie widać. O, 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 o. Czekajcie, co by to... Dobra, tak muszę dać. I teraz jak sobie zobaczycie, to pojawia się, zaczyna się jakby robić taka jajecznica. Ścinamy białko. Czyli ewidentnie alkohol zmienia jego strukturę. Tak jak mówię, etanol zaczął parę kropli, ale niestety wódka, której używam, ma tylko czterdzieści procent, więc no tutaj już widać, jak trzymam ręce, to widać, że białko się ścina, tak? Czyli tworzy się powoli, no tak, ścina się białko ze względu na temperaturę, robiąc jajecznicę, to w ten sposób, jeszcze trochę to pomieszam, w ten sposób po prostu też można ściąć białko. I jest to tak samo jak jajecznica nieodwracalna, czyli może jakbym zmniejszyła to naświetlenie, to byście widzieli, że tu się stworzyła, albo jak zasłonię rękami, to widać, że jest taka niejednolita struktura. Widzicie takie esy floresy? To jest właśnie, to jest właśnie, to jest właśnie to, tak? Czyli mm, możemy sobie napisać, nanieść kroplę etanolu i piszemy sobie, mm, ok, wniosek, alkohol ścina białko, czyli zmienia jego, jego strukturę. A mój mąż mi podpowiada, że jest zoom w lampie. Ja wiem, że jest zoom w lampie, to nie chodzi o zoom, tylko o to, że tego nie widać pod względem światła, chociaż tutaj już prawie widać. Widzicie, że się zrobiło mętne i powstaje taka, te białko powstaje, ale taka jajecznica, teraz to widać. Nie chodzi o przybliżenie, tylko o to, że no już nie ma światła dziennego i ciężko to zauważyć, ale że białko zaczęła się ścinać. Dobra, wracamy do bibułki. Zobaczcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale zdecydowanie szybciej wyparował alkohol niż woda. Czyli wniosek jest taki, że alkohol jest, alkohol szybciej paruje niż woda, myślnik jest bardziej lotny. Czyli tak jak mówię, jeżeli jakiekolwiek doświadczenie stąd zrobicie, nagracie, będzie za to ocena z aktywności. Dziękuję bardzo i życzę wesołych świąt. Do widzenia.